Piątek, piąteczek, piątunio, godzina piętnasta i witam Was wszystkich na kanale Murawa T V. W dzisiejszym odcinku zapowiem najciekawsze mecze weekendowe, w których mam nadzieję kolejny raz nie zabraknie emocji. A czeka na nas El Clasico i Real Madryt będzie chciał się zrewanżować F C Barcelonie. W Anglii czekają nas derby północnego Londynu pomiędzy Arsenalem a Tottenhamem, a na koniec Arkadiusz Milik będzie chciał pokazać Cristiano Ronaldo, jak się strzela rzuty wolne. Także życzę Wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy sobie od klasyku Europy, czyli meczu F C Barcelony z Realem Madryt. Będzie to już taki trzeci pojedynek w tym roku, ponieważ obie drużyny spotkały się już w Pucharze Króla, którym lepszy okazała się F C Barcelona, która najpierw zremisowała jeden do jednego na Camp Nou, a na koniec strzeliło na Santiago Bernabeu trzy bramki. Co ciekawe, wcale ta drużyna piłkarsko nie była lepsza w tym dwumeczu, ale była w stanie wykorzystać swoje wszystkie sytuacje podbramkowe. Razili natomiast królewscy, którzy mogli wygrywać trzy zero w drugim meczu do przerwy, ale ostatecznie niewykorzystane sytuacje odwróciły się przeciwko nich. Dlatego sądzę, że w sobotę o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć będą się chcieli zrewanżować i Vinicius Junior będzie chciał zrobić wszystko, żeby ludzie nie mówili tylko o jego szybkości, ale również o jego strzelonych bramkach. Fakty są takie, że Real traci do Dumy Katalonii w tabeli aż dziewięć punktów. Jeżeli jutro nie wygra, to tak naprawdę pożegna się z walką o mistrzostwo. Jest to również ostatnia szansa dla Santiago Solariego na przekonanie Florentino Pereza na zostawienie go na kolejny sezon, ponieważ hiszpańskie media coraz bardziej rozgrzewają tam atmosferę i twierdzą, że zaczęli oni już nawet negocjacje z Jose Mourinho, który pozostaje bez pracy po zwolnieniu z Manchesteru United. Moim zdaniem sobotni mecz może być bardzo wyrównany i Real może jako pierwszy strzelić bramkę, po czym jedną straci, dlatego stawiam na remis jeden do jednego. Przejdźmy teraz do Premier League, gdzie Arsenal powoli goni Tottenham i jeżeli wygraliby derby w sobotę, to zbliżyliby się do tej drużyny już tylko na jeden punkt. Podoba mi się ostatnio gra Arsenalu, ale ciągle mają problem z meczami wyjazdowymi, gdzie potrafili przegrać z dużo słabszym przeciwnikiem od siebie. Co ciekawe, Koguty ostatnio również nie są w najlepszej dyspozycji i od powrotu Harry'ego Kane'a przegrali wszystkie swoje spotkania, mimo że wcześniej ich passa wyglądała dużo lepiej. Fakty są takie, że Tottenham potrzebuje letnich wzmocnień, żeby w końcu powalczyć o coś więcej i chyba każdy kibic tamtejszego klubu ma nadzieję, że wraz z otwarciem nowego stadionu przyjdą jeszcze lepsze czasy dla tego klubu i tylko kwestią czasu będzie, jak zdobędą jakiś puchar. Pojedynki tych obu zespołów w ostatnich latach wyglądały w kratkę i raz wygrywała ekipa Mauricio Pochettino, a raz Unai Emery'ego. Ale ja stawiam w tym meczu tym razem na Arsenal, który sądzę, że będzie miał szansę w przyszłym sezonie zagrać w Lidze Mistrzów, albo dzięki zajęciu miejsca w top cztery, albo dzięki zdobyciu Pucharu Ligi Europy.
Przejdźmy teraz do Serie A, gdzie czeka nas hit nad hitem, czyli pojedynek dwóch najlepszych klubów we Włoszech, a konkretnie chodzi mi o Napoli oraz Juventus. Ten mecz wzbudzałby w nas dużo więcej emocji, gdyby nie fakt, że stara dama ma aż trzynaście punktów przewagi w tabeli i nawet jak przegra, to zdobędzie mistrzostwo pod koniec marca. Fakty są takie, że idą jak burza przez cały sezon i jak na razie ekipa Massimiliano Allegriego nie odniosła żadnej porażki. Może przejść do historii niczym Arsene Wenger w pamiętnym sezonie w Arsenalu, czym szczycił się przez kolejne lata. Te rozgrywki nie są jednak dla nich pierwszoplanowe, tylko te europejskie, które ostatnio udało im się wygrać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Teraz przegrali z Atletico dwa zero w pierwszym meczu i gdyby w drugim nie udało im się odrobić strat, to podobno losy włoskiego trenera mogą być policzone pod koniec sezonu, mimo że może mieć on nawet ponad sto punktów w lidze. Będzie to również pojedynek Polaków, ponieważ Arkadiusz Milik, który ostatnimi czasy stał się idealnym wykonawcą rzutów wolnych, będzie mógł pokonać Wojciecha Szczęsnego, który na bank zagra od pierwszej minuty. Będzie to również mecz wielkich przyjaciół, czyli Cristiano Ronaldo oraz Carlo Ancelottiego, którzy razem zdobywali przecież europejskie puchary. W pierwszym meczu Juve nie dało im szans i mimo że przegrywali jeden do zera, to byli w stanie odrobić losy spotkania i wygrali trzy do jednego, dlatego wydaje mi się, że teraz będzie podobnie i mój typ to wynik dwa do jednego. Tak natomiast wygląda mój kupon i jeżeli Real Madryt zremisuje z F C Barceloną, Arsenal okaże się lepszy w derbach, a na koniec Juve wygra z Napoli, to przy wkładzie dziesięć złotych mogę wygrać nawet trzysta pięćdziesiąt.
Oczywiście pod tym filmikiem w komentarzu możecie napisać, jakie stawiacie wyniki oraz zachęcam do rejestracji na fortuna kropka p l. Link z bonusem macie oczywiście w opisie. A ja Wam wszystkim dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!